Zawsze mam problem, jak zacząć materiał, jak przykuć waszą uwagę. Mój głos za bardzo nie pomaga, ponieważ no, sam siebie usypiam, kiedy słucham swoich materiałów. No nie wiem, mógłbym na przykład stanąć na rękach przebrany za koreańskiego poetę z XIV wieku przed naszą erą i zacząć recytować Mirona Białoszewskiego. A jako że to jest materiał o strzelance, takiej oldschoolowej strzelance, no to mógłbym zacząć tak.
Stare strzelanki mają specjalne miejsce w moim serduszku.
Albo tak.
Musiałem czekać, aż rodzice wyjdą z domu, żeby uruchomić Quake'a.
Albo tak.
Dupa Jasiu, Huziu Bobo.
Nie zrobię tak jednak. Zacznę od stołka barowego. I to jest ten moment, w którym jakaś życzliwa osoba podaje w komentarzu marker czasowy z dopiskiem skończył pierdolić. Dziękuję. Stołki barowe, krzesła, kosze, wszystkie przesuwalne obiekty są w Ion Fury jednym z kluczowych elementów gry. Jeżeli nie słyszeliście o Ion Fury, to może obiła wam się o uszy nazwa Ion Maiden. To to samo, tylko ze zmienionym tytułem. O tym, dlaczego się zmienił, powiem jednak później. A teraz stołek barowy. Stołek barowy to klucz do nowego, rozległego obszaru pierwszej mapy, pierwszego epizodu. To plus małpia zręczność, którą trzeba się wykazać, by poskakać po tych wszystkich kablach i wentylatorach. Kable są tak cienkie, że praktycznie nie widzisz, że na nich stoisz. Kurde! No cholera! Kurwa! No dobra, udało się. To jest zupełnie opcjonalna lokacja, super sekret. Żeby takie super sekrety znaleźć, trzeba spędzić na szperaniu mniej więcej tyle samo czasu, co na strzelaniu, ale satysfakcja jest duża. Dlatego rada dla was, drogie dzieci, grając w Ion Fury, patrzcie do góry. Jak zobaczycie jakieś półki, to na pewno za nimi czai się jakiś sekret.
Like.
Studio Voidpoint postanowiło zrobić retro strzelankę. W odróżnieniu od nawiązującego do Quake'a Duska, stworzonego na Unity, albo nawiązującego do Hexena dwójki, przynajmniej estetyką Amid Evil, hulającego na Unreal Engine 4, Ion Fury zostało zmontowane na 24-letnim silniku Build, a dokładniej na gałęzi kodu tego silnika, która była odpowiedzialna za Duke Nukem 3D. Ale nie tylko silnik Ion Maiden ma wspólny z Duke Nukem 3D, wydawcą gry jest bowiem 3D Realms, czyli studio, które w 1996 roku dostarczyło nam trójwymiarowe przygody pana Nukema. To, że gra powstała na starym silniku, możemy odczuć już przy jej ściągnięciu. Waży ona jedynie 90 MB, ale niech was to nie zwiedzie. Kryje się w nich jakieś 10 godzin rozgrywki, o ile zdecydujecie się przejść Ion Fury na luzaku, to znaczy na jednym z niższych poziomów trudności oraz bez jakiegoś wyjątkowo skrupulatnego szukania sekretów.
Dlaczego jednak Ion Fury, skoro wcześniej nazywała się Ion Maiden? Ano przez zespół Iron Maiden. Nie wiem, czy to prawnicy zespołu, czy też sami członkowie stwierdzili, że nazwa gry za bardzo przypomina nazwę zespołu i że logo gry jest podobne do loga zespołu i że imię głównej bohaterki, czyli Shelley Harrison, jest zbyt podobne do imienia założyciela Iron Maiden, czyli Steve'a Harrisa. No cóż, skończyło się po prostu na zmianie nazwy gry. Jak się prezentuje historia? Miasto jest zaatakowane, pomocy i tyle. No dobrze, pamiętacie może grę Bombshell z 2016 roku? Jeżeli nie, to się nie dziwię, bo Bombshell była produkcją bardzo kiepską. Jednak tytuł tej gry to właśnie pseudonim głównej bohaterki Ion Fury, który jest prequelem do wydarzeń z Bombshell. Jednak prócz głównej bohaterki te dwie produkcje nie mają ze sobą praktycznie nic wspólnego. No może jeszcze strzelanie, ale spokojnie, możecie zapomnieć o tej kiepścince sprzed lat. Jak przystało na grę imitującą strzelanki sprzed ery Half-Life'a, fabuła odgrywa w niej praktycznie zerową rolę. Jest tylko sosem pretekstu dla rozwałki. Chodzi generalnie o to, że kult cyborgów złego transhumanisty doktora Jadusa Heskela atakuje miasto Neo DC, a naszym zadaniem jest powstrzymać zakusy maniakalnego watażki. Heskel przemawia głosem Johna St. Johna, czyli samego Duke Nukema, jednak jest on praktycznie nie do poznania ze względu na wysoką, złowieszczą intonację.
Sit down, little girl. This is your final warning.
What are you gonna do? Send me to my room?
I to nie jest jedyne nawiązanie do Duke Nukema w Ion Fury, tych jest znacznie więcej. Silnik Build operuje w dwóch wymiarach. Pomimo tego, że stwarza on iluzję trójwymiaru, to jednak jest to tylko iluzja. Build buduje świat za pomocą dwuwymiarowych kształtów sektorów. Przez to, że silnik dodaje do geometrii element wysokości, sektory mogą mieć różną wysokość sufitu oraz podłogi. Dlatego też mówi się, że Build, jak i kilka innych silników tamtych czasów, jak chociażby id albo Jedi, jest silnikiem 2,5D. Za pomocą dwóch wymiarów tworzy iluzję trzech. To, co widzicie na ekranie, to dwa wymiary, które silnik renderuje tak, żeby wyglądały jak trzy. Cała menażeria obiektów, które możemy tutaj spotkać, czyli przedmioty, elementy środowiska, takie jak kosze, a także oczywiście broń i przeciwnicy, to nic innego jak wielbione przeze mnie dwuwymiarowe sprite'y, tak samo jak eksplozje.
Tear down this wall.
Ion Fury wygląda świetnie. Od szerokiego planu po szczegóły wyciska z silnika naprawdę wiele. Sprite'y mają wysoką rozdzielczość i nawet w 2,5K nic nie jest rozmazane, rozciągnięte, etc. Strasznie podobają mi się animacje broni, fakt, że są one płynne, bez jakichkolwiek zacięć. Studio Voidpoint naprawdę wycisnęło ze starego silnika co tylko się dało, ale nie tylko animacje broni są płynne i przyjemne dla oka. Cała reszta również jest niczego sobie, szczególnie animacje śmierci przeciwników rozpaćkujących się na naszych oczach, jak w każdej innej grze należącej do świętej trójcy silnika Build.
Święta trójca silnika Build mogła pochwalić się kapitalnie skonstruowanymi mapami, a Ion Fury robi co może, by im dorównać. Tak samo jak w strzelankach tamtych czasów zostajemy rzuceni na mapę, która z pozoru jest ogromna, ale to jedynie iluzja tworzona przez zamknięte przejścia, skróty, które otwieramy w późniejszym etapie poziomu, gdy zbierzemy kodowane kolorystycznie klucze. Tak więc na początku błądzimy między korytarzami i arenami, by ostatecznie odblokować każde przejście. Wtedy orientujemy się, że przejście z jednego końca mapy na drugi może zająć nam minutę albo półtorej, choć jej faktyczne zaliczanie zajęło nam jakieś 25 do 40 minut. Każda mapa ma kilka opcjonalnych pomieszczeń, a czasami nawet i całych obszarów, których odkrycie nie jest konieczne. Zawsze jednak wiąże się to z jakąś nagrodą. Nie licząc satysfakcji z odkrycia lokacji, do której dostanie się wymagało od nas jednocześnie sprytu, jak i zręczności, znajdziemy w nich oczywiście jakieś dobra, które pomogą nam w sianiu zniszcze, znaczy w ratowaniu miasta środkami przymusu bezpośredniego. Mapy są wielopoziomowe, pełne przejść, wind, drabin itd. Eksploracja daje więc sporo satysfakcji. Problem mam natomiast z różnorodnością środowiska, a konkretnie niewielkiej ilości tegoż. Jako że większość akcji dzieje się w mieście, to czas spędzamy w budynkach i na ulicach. Jasne, miasto również potrafi być kolorowe i różnorodne, a Ion Fury stara się to oddać i robi co może, żeby w jakiś sposób urozmaicić nam krajobraz. Od budynków mieszkalnych, przez targ, biura korporacyjne, siedziby policji, bazy wojskowe, centra handlowe, etc. Tak, trochę tego tutaj jest, tylko że często są to lokacje do siebie podobne, więc od czasu do czasu ma się to uczucie, że Matrix ma jakiegoś glitcha. No i sekrety. Ion Fury wypełnione sekretami jest po brzegi, a niektóre z nich są poukrywane lepiej niż babcina emerytura. Dam wam kolejny przykład. Na jednej z map koło baru są zamknięte drzwi. Można je otworzyć, ale żeby to zrobić, trzeba wykonać serię konkretnych operacji. Przede wszystkim trzeba odnaleźć trzy kolejne sekrety. Ten, ten oraz ten. Dwa z tych sekretów są dosyć standardowe, ot ukryte pomieszczenie za jakimiś drzwiami, ale żeby podnieść te cholerne kraty w tym sekrecie, musicie wskoczyć na tę półkę. Za tym neonem jest dźwignia, ledwo widoczna, potem następna półka i następna dźwignia, a potem ostatnia. To podnosi metalowe pręty, a my możemy wejść do pomieszczenia, by zebrać fanty. Jednak jeżeli się przyjrzycie, to zauważycie dźwignię z trójką wymalowaną nad ścianą. I każdy z tych sekretów, o którym teraz powiedziałem, ma taką dźwignię z numerkiem wymalowanym na ścianie. Żeby otworzyć zamknięte przy barze drzwi, trzeba pociągnąć za wszystkie trzy dźwignie znajdujące się w tych sekretach w odpowiedniej kolejności. Najpierw 3, potem 0, a potem 2. Voila! Możemy wejść do pomieszczenia, które jest jednocześnie easter eggiem. Ion Fury ma pełno smaczków, powiedzonek, nawiązań do popkultury, a także innych gier. Idzie tym samym w ślady swoich poprzedników tworzonych na Build Engine. Proszę bardzo, oto kilka nawiązań. To jest Blade Runner.
Like tears in rain.
O, a tutaj nawiązanie do najlepszego filmu wszechczasów.
I did not hit her. It's not true. It's bullshit. I did not hit her. I did not.
O proszę, nawiązanie do Matrixa.
Dodge this.
A to nawiązanie do... Wiecie co, no nie wiem szczerze, Jordan mówił, że do Silent Hill, bo tam były jakieś czerwone karteczki, mi się to skojarzyło z Sin City ze względu na kolorystykę, ale to pewnie nie to. Jeżeli ktoś z was ma jakiś pomysł, to piszcie w komentarzach. Nie, nie będzie żadnej nagrody. Tak czy inaczej smaczków jest tutaj od groma i warto się rozglądać, bo zawsze wiąże się to z tym tanim uczuciem, hej, wiem skąd to jest. Tanie, ale przyjemne. Jak wino. Tanie wino. Z tym winem to wcale nie takie głupie, bo jest takie powiedzenie, że im wino starsze, tym lepiej smakuje, czy jakoś tak. W Ion Fury natomiast rozgrywka jest jak nowe wino, które smakuje jak stare. W sensie nie jakiś skisły sikacz, ale wiecie, takie dojrzałe, które swoje odleżało. Dzisiejsze strzelanki retro często operują systemem aren oraz przeciwników wyposażonych w oręż miotający pociskami, których można uniknąć. Robił tak m.in. Doom z 2016 roku. Wpadaliśmy sobie do lokacji, która była areną, przeciwnicy się pojawiali, a my skakaliśmy sobie jak zakochany kundel i strzelaliśmy do tego, co chce nas zabić. Ion Fury natomiast stara się jak najbardziej odtworzyć rozgrywkę, z którą mieliśmy do czynienia w grach na silniku Build, czyli łączy strzelanie w korytarzach ze strzelaniem na arenach. Łączy również przeciwników. Nie brakuje tutaj przeciwników, którzy strzelają pociskami, których da się uniknąć, ale w większości przypadków występują oni w parze z hitscanerami. Dla przypomnienia, broń hitscanowa to taka, która trafia wtedy, kiedy komputer obliczy, że trafia. Mamy tutaj więc do czynienia z pewnym kontrolowanym RNG, na które jednak wpływa to, jak się poruszamy. Jeżeli więc jesteśmy w ruchu, to oczywiście trudniej nas trafić. Mam wrażenie, że hitskanerzy w Ion Fury nie są tak groźni jak w innych grach na silniku Build. Zadają mniej obrażeń, a okienko reakcji, które dostaje od nich gracz, jest większe. Nie trafiają również tak często jak w innych grach na silniku Build. To sprawia, że mamy szansę na przetrwanie starcia, nawet jeżeli nie znamy rozmieszczenia przeciwników na mapie. Nie oznacza to jednak, że Ion Fury jest łatwe. Granie na przedostatnim poziomie trudności to odpowiedni poziom wyzwania, w którym trzeba wykazać się precyzją w strzelaniu oczywiście, ale nie trzeba być perfekcjonistą, by sobie poradzić, w odróżnieniu od takiego Blada chociażby. Główna bohaterka porusza się również szybciej, co pozwala w krótszym czasie zmniejszyć dystans do przeciwnika i posłać mu w twarz śrutowy prezent, co w większości przypadków okazuje się jak najbardziej zabójcze. Przeciwników dookoła jest zawsze sporo, ale z drugiej strony giną oni dosyć szybko. Zazwyczaj wystarczają dwa albo trzy strzały z rewolweru, albo jeden ze strzelby, no chyba że jest gdzieś bardzo daleko. Można również zaliczyć soczystego, bardzo satysfakcjonującego headshota. Tych z kolei nie było w innych grach na tym silniku. Są one jednak fajne, dodają kolorytu całemu starciu, ale nie są one kluczowe ze względu na niewielką wytrzymałość podstawowych przeciwników, których zawsze jest najwięcej. Ich siła leży w kupie. O liczebność mi chodzi, no. Jak już mówiłem, gra miesza ze sobą przeciwników hitscanowych i tych, których ataki opierają się na pociskach. Te drugie, jeżeli trafią, bolą bardziej. Szczególnie kusze czerwonych kultystów, granaty cosplayerów Crossbonesa, a także rakiety latających kadłubków. I nie chodzi mi tutaj o Vincenta, ale miło, że uważaliście w szkole.
I tak jak miałem problemy z różnorodnością lokacji, mam problem z różnorodnością przeciwników. Przez pierwsze godziny walczymy praktycznie z tymi samymi zakapturzonymi kultystami, głowami na dronach i głowami na pajęczych nogach. Ion Fury nie spieszy się z przedstawianiem nam nowych złoli, więc zanim takowy się pojawi, to możemy nieco znudzić się tymi, z którymi walczymy cały czas. Ale nie zrozumcie mnie źle, walka daje naprawdę masę frajdy przez to, że jest dynamiczna, krwawa i wymagająca, a jako że większość czasu na niej spędzimy, no chyba że macie zamiar znaleźć wszystkie sekrety, to będziecie się naprawdę dobrze bawić. Tym bardziej, że na przedostatnim poziomie trudności nie trzeba odwalać takich manian jak w Bloodzie czy w Shadow Warriorze, czyli rzucać za winkiel dynamit, bo tam czeka na nas grupa krwiożerczych hitscanerów, którzy przerobią nas na kotlet, jak tylko wyściubimy nos zza rogu. W Ion Fury od czasu do czasu trzeba jedynie rzucać turlającą się bombkę, która sama naprowadza się na przeciwników, co oszczędza nam sporo obliczeń kąta odbicia się dynamitu, jeżeli siła rzutu wynosi tyle a tyle, a wysokość tyle a tyle. Turlające się bombki to naprawdę sporo radochy, szczególnie że jak wybuchają, to eksplozja układa się w czaszeczkę i generalnie cały repertuar narzędzi negocjacji jest bardzo przyjemny w użytkowaniu, choć szczerze mówiąc nie odznacza się on za bardzo na tle innych produkcji. Ot standardowe uzbrojenie, które zaczyna się od rewolweru, a kończy się na broni promieniowej w postaci kuszy. Każda broń ma jednak jakiś twist w postaci alternatywnego trybu strzału. Rewolwer namierza wrogów, a potem automatycznie do nich strzela, co jest bardzo przydatne. Strzelba ma wbudowany granatnik, co też jest bardzo przydatne. Karabinami, które posiadają zapalającą amunicję, możemy strzelać w trybie akimbo, ale amunicja do nich kończy się szybciej, niż zdążymy powiedzieć piu piu piu. Kusza robi coś takiego. Tylko ja się pytam, gdzie do cholery jest rakietnica? No halo, każda szanująca się strzelanka ma rakietnicę. Niewielki jest również repertuar przedmiotów użytkowych. Mamy apteczkę i radar, są również czasowe power-upy, jak nieskończone bombki turlajki, wzmocnione obrażenia oraz buty podwójnego skoku, które służą głównie do tego, żeby dostać się do sekretów. Zdecydowanie przydałoby się tego więcej. Pomimo tego, że Ion Fury ma swoje problemy, problemy z różnorodnością lokacji, a także problem z tym, że przeciwnicy są wprowadzani zbyt wolno, chodzi mi o nowych przeciwników, nowy rodzaj przeciwników, to jednak mimo wszystko bawiłem się przy niej kapitalnie. Gra jest szybka, broń ma odpowiedniego kopa, przeciwnicy spektakularnie się rozpaćkują, sprite'y są bardzo ładne w wysokiej rozdzielczości, a mapy bardzo dobrze skonstruowane. I choć nie powiedziałbym, że Ion Fury jest lepszy od takiego Blooda, Duke Nukema czy Shadow Warriora, to jednak przez większość czasu idzie z nimi łeb w łeb. A na pewno jest bardziej sprawiedliwa. Jedna rzecz ją jednak wyróżnia. Ilość przesuwanych krzeseł, stołków barowych, koszy, kubłów, to w sumie jedno i to samo, worków. Wszystko po to, żeby dostać się do tego wypragnionego sekretu. Upragnionego się mówi. Upragnionego sekretu. Ja tymczasem się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć.